Jestem bestią.
Siemanko, z tej strony Hadzbe, nie kto inny. Pewnie zastanawiacie się, co to za filmik, bo nic o mnie nie słychać, nic nie wiadomo, co się ze mną dzieje. A mianowicie nie wyłączajcie tego filmiku, posłuchajcie mnie 2 minut i już wam mówię, o co chodzi. Sytuacja wygląda u mnie tak, że znikłem na 3 miesiące praktycznie, może nie całkowicie, ale z mediów. Kontakt był ze mną bardzo utrudniony, jak pewnie też zauważyliście. A chodzi o to, że od kilku lat, no temat znany, nie? Kolano skoczka. Oczywiście człowiek próbował sobie z tym poradzić, wiedział, jak sobie z tym poradzić i jakoś tam skakał, ale kontuzja okazała się na tyle przewlekła, że całkowicie mi uniemożliwiała dalsze treningi i no, zwiększanie swojej skoczności, a wiecie jak jest, w miarę jedzenia apetyt rośnie i ja chciałem skakać coraz wyżej. No i w końcu miarka się przebrała, musiałem jakoś pozbyć się tej kontuzji. No i co? Nie dało rady wyleczyć tej kontuzji, będąc tutaj na miejscu, jako że pracuję praktycznie na hali sportowej i cały czas praktycznie cały tydzień jestem gdzieś na hali, czy to na siłowni. No nie dało się, człowieka bolało, a człowiek skakał, trenował dalej, no bo niestety moja głowa jest bardzo kompetytywna i musiałem rywalizować, grać, no i oczywiście trenować. No i nie było innej możliwości, jak zrobić co? Wyjechałem za granicę, uwaga, na 3 miesiące. Tak, wyjechałem za granicę na 3 miesiące. Wróciłem kilka dni temu z zagranicy, a konkretnie z Anglii. Po 3 miesiącach pobytu tam. Co więcej mogę powiedzieć? Pojechałem sobie do normalnej pracy. Może nawet nie, że zmusiły mnie przecież jakieś tam, nie wiem, problemy finansowe czy coś w tym stylu, ale generalnie była to świetna okazja, żeby odciąć się po prostu od siłowni, od hali sportowej, wpaść w taki rytm, który się cały czas powtarza, żeby ułatwiło mi to trzymanie diety, trening. No i co? No i tak się stało. Pracowałem na farmie, pracowałem fizycznie od łopaty, od przebierania ziemniaków, od jeżdżenia nawet i wózkiem widłowym, po strzyżenie żywopłotów. Anglia jak to Anglia, pogoda tragedia, zimno, deszcz, 3 pary spodni, ubrany jak za przeproszeniem świnia w chlewie.
No sorry, świnia w chlewie jest lepiej ubrana. No i co? Wracałem o 18 po 10 godzinach zapierdolu i trenowałem, prosto od razu leciałem do garażu, żeby trenować i robiłem swoje. 3 miesiące trzymałem michę, 3 miesiące trenowałem z planem treningowym, a właśnie za chwilę dojdę do tego, przez kogo ułożonym i co to się będzie właśnie działo, bo po to nagrywam ten filmik. A mianowicie, przepracowałem swoje, pozbyłem się kontuzji do zera. Na chwilę obecną moje kolana i moje stawy i ogólnie moje ciało jest w takim stanie, że mógłbym wyjść bez rozgrzewki i od razu zajebać pakę. Oczywiście nie zajebię, bo nie mam jako takiej formy. No co, trenowałem ciężko, michę trzymałem. A już Wam powiem, o co chodzi. Już kiedyś tam, zanim wyjechałem, końcem chyba wakacji, pisałem u siebie na fanpage'u, Instagramie i tak dalej, że szukam trenera. No ale jak to Hadzbe szuka trenera? No szuka trenera, no wiecie, ja też jestem trenerem i też was trenuję i trenuję bardzo wiele osób. No ale niestety, ja potrzebowałem osoby, która by spojrzała na mnie z boku i która by spojrzała na mnie troszkę szerszą perspektywą, bo ja albo nie potrafiłem się zmusić do konkretnego zapierdzielania, albo trenowałem po prostu za dużo. Raczej za dużo, bo wiadomo, jaki jestem. No, człowiek, ciężka praca. No i nawiązałem tutaj współpracę, która bardzo się Wam powinna spodobać i która będzie dla Was bardzo fajna. A mianowicie chodzi o Teho Sport. O Teho Sport w Trzebownisku. Teho Sport Motoryka Ruchu. Generalnie pokażę Wam bardziej ten budynek, bardziej tą firmę, o co w tym chodzi. A mianowicie będę u nich trenował. Zapewniają mi dietetyka, trenera. No i najlepsze, co mi zapewniają jeszcze z tego, no to zapewniają mi najlepszy sprzęt. Będę trenował na sprzęcie praktycznie jak w NBA. Goście mają kejzery, goście mają platformy, goście mają bieżnię Woodwaya, goście mają niesamowity sprzęt do pomiaru mocy, do treningu mocy, do zwiększania skoczności. Coś, co no jak ja tam przyszedłem pierwszy raz, to mi zmiażdżyło po prostu głowę, nie? Zobaczycie, jak to będzie wyglądać, bo wspólnie z Teho Sport i z moim trenerem, tak, mam trenera, a moim trenerem w tym sezonie będzie Filip Koc. Większość tutaj lokalnie będzie go kojarzyć. Młody, Po steku, po eksosie, trener, fizjoterapeuta, bardzo skrupulatny, wręcz pedantyczny, który ma mnie ogarnąć nie tylko pod względem zdrowotnym, ale i fizycznym. No i będziemy dla Was wspólnie nagrywać. Poprawię sobie tylko kamerę, znaczy kamerę. Generalnie poprawiam sobie telefon komórkowy, który stoi w aucie w bucie. No i generalnie będziemy dla Was nagrywać moje treningi od pomiarów, od samych tam treningów po różne ciekawe rzeczy dotyczące treningu, kształtowania mocy, szybkości, siły. No i zobaczycie, jak to się robi obecnie, mając w dyspozycji takie kosmiczne warunki. Każdy mnie zna i wie, że ja swój wyskok zbudowałem na naprawdę prostych metodach i to nie jest naprawdę takie trudne, tylko trzeba zapierdzielać, być konsekwentnym i samymi ciężarami bez jakiegoś niesamowitego sprzętu da się zbudować tą skoczność. Ale zobaczymy i sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, bo możliwości są teraz niesamowite. Na razie nagrywam oczywiście na telefonie, może jakość nie jest jakaś niesamowita, ale wystarczająca, żebyście usłyszeli, co mam wam do przekazania. Mamy zakupiony sprzęt, mamy za kilka tysięcy aparat, mamy mikrofony, mamy gimbale, mamy naprawdę cudawianki, więc będzie to zrobione naprawdę fajnie. Tylko na spokojnie, bo wróciłem do Polski i na chwilę obecną jestem kilka dni i nie wiem, w co włożyć, za przeproszeniem, ręce. Jadę teraz do Teho Sportu oczywiście, do Filipa i do Mateusza. Pogadamy co i jak z moją dietą, z moim treningiem. Pewnie zrobią mi jakiś trening, pewnie coś mi poszczela plecami. No bo to jest niesamowite, że jeśli ma się trenera, fizjoterapeutę, to przy okazji on no, potrafi mi i zmanipulować kręgosłup i porozcierać to, co pospinane, i dopiero wtedy wchodzę na przykład w trening. Więc to będzie bardzo, bardzo fajne. No i co takiego więcej? No, dużo, dużo, dużo fajnych rzeczy Was czeka. Przede wszystkim wiele osób z Was mnie prosiło, prowadź kanał i tak dalej, i tak dalej. Wrzuciłem jeden filmik i nagle zniknąłem na 3 miesiące. No ale powiem Wam tak, te 3 miesiące na pewno nie poszły na marne, bo czuję się niesamowicie i zobaczymy, co to teraz uda się z tym ciałem zrobić. Oby tylko tak zostało, bo wiadomo, mogę się czuć teraz niesamowicie, a potem niestety już tam są u mnie jakieś zmiany nieodwracalne w tym kolanie i czy tam jak kręgosłupie i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że będzie dobrze. A dwa, to jest jeszcze taki temacik, że ja nie wiem, jak ja się tu wcisnę. Nie wiem, jak ja się tu wcisnę, ale może mnie gość wpuści. No, nie wpuścił, czyli jest kutasem.
Dobra. Jedź, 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 jedź. Dobra. Puścił mnie. Ludzie to są frajerzy na drogach, masakra. Jak człowiek jeździ, przynajmniej ja tak mam, że jak jeżdżę, to przynajmniej próbuję każdego wpuścić, bo mnie tam 10 sekund czy 15 nie zbawi, ale ludzie w Polsce to jest po prostu rzeźnia. No i co? Będziecie regularnie widzieć filmiki z moich treningów, omówimy tam wiele ćwiczeń i będzie to naprawdę zmontowane pro, tak że wymiękniecie. Więcej co jeszcze z ciekawostek? Mniej więcej tyle. No czekajcie na rozwój sytuacji. A, i na koniec oczywiście przepraszam wszystkich, bo w Anglii, tam gdzie pracowałem, był naprawdę wielki problem i z internetem, i z dostępem do komputera. Nawet nie miałem komputera. Pracowałem praktycznie cały dzień. Ja nie miałem dostępu nawet, żeby z ludźmi się porozliczać albo coś, nie wiem, podziałać więcej. Dlatego wybaczcie, ale mam nadzieję, że jak zobaczycie, co dla Was wspólnie przygotowujemy, to zrozumiecie, że musiałem niestety się trochę poświęcić i poświęcić praktycznie 3 miesiące ostatnie w życiu, żeby być w stanie dla Was, dla siebie to nagrywać i to zrobić. No co więcej, przedstawię Wam niedługo na pewno cały teho Sport. Nagram odcinek, co to jest, gdzie to jest, pokażę Wam budynek, pokażę Wam halę piłkarską, pokażę Wam sprzęt, jaki mamy. Zobaczycie oczywiście mojego trenera. No i co więcej. Trzymajcie kciuki, żeby to wszystko wypaliło. Trzymajcie kciuki, żebym pozostał cały czas zmotywowany. No i co? Mam nadzieję, że będę miał 45 lat i dalej metr wyskoku, bo... No bo co? Nie ma fajniejszego uczucia niż te sekunda, ponad sekunda w powietrzu. Do usłyszenia, do zobaczenia na wspólnych treningach, do zobaczenia na moich warsztatach, wspólnie do zobaczenia na jeszcze innych warsztatach, ale nic tu nie mówię w tym temacie. Pozdrawiam wszystkich, a tu łapcie jeszcze na koniec tylko kilka migawek, jak wyglądały moje treningi tam w Anglii, bo warunki miałem naprawdę spartańskie, ale robiłem co mogłem. Pozdrawiam Was wszystkich, do usłyszenia, do zobaczenia wszędzie. Siema! Wow. Teraz tak, hantle musimy położyć na ławce, bo jak mi przeważy, to kaplica. Tu wjeżdża dyszka, tu wjeżdża drugi hantel, a tu wjeżdża kolejna dyszka.
I znowu ta sama sytuacja. Tom, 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 tom. Tom, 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 tom. No i co? Robimy te przysiady. Kręć stopy, znajdź pozycję. Mój super sprzęt do przysiadów już zmontowany. Mega petarda, czyli jak dam sobie więcej ciężaru, to spadnie, to na mnie i mnie zabije. Tutaj, jak nie będę miał siły w nogach i będę chciał się przeglądać, to mogę na siedząco to robić. Tak jest. No i co? Jak ktoś z Was mi będzie narzekał, że nie ma warunków, sprzętu i tak dalej, to go kopnę po prostu w łeb. Patrzcie, jaka jest platforma do depth dropów. 4 poziomy wysokości. A? I co, biedaki? Jedziemy. Wolna sobota, co się rzadko zdarza. I to jeszcze słońce. Idę napierdzielać do garażu. Zobaczcie, co mam na swojej siłowni. Tak jest. Pieczara otwarta. No i co? Napierdalamy. 18:07, czyli wróciłem no tyle co z pracy, zajechany. Mam na sobie termoaktywną z długim rękawem, koszulkę zwykłą, dwie bluzy, kurtkę, czapki, kaptury. Jest tutaj pewnie ze 2 stopnie. A ja napierdalam. O, tam sztanga leży. Push pressy. A że tutaj mam niski sufit, to wychodzę sobie z garażu i napierdalam przed domem. Hard work. 30 października, 18:10. Skończyłem dopiero pracę. Jestem zajechany jak koń po westernie. Wyglądam jak żul. Mam na sobie podarte portki. W ogóle nie jestem ubrany na trening. Jest tutaj generalnie w Anglii teraz obecnie pewnie kilka stopni ciepła, więc trenuję w strasznym zimnie. Jakie mam warunki? O takie mam warunki. Własnej roboty sprzęt do hip thrustów, profesjonalna ławeczka.
Sztanga, robię właśnie martwy ciąg. No i co? No i zapierdalam. To, że nie pokazuję za wiele, co robię i że trenuję, nie znaczy, że nie trenuję, bo pamiętajcie o tym, że Hadzbe zawsze trenuje i powinniście brać przykład, bo nieważne jak jest ciężko, czy to w szkole, czy to w pracy, czy to w życiu. Swoje trzeba zrobić, bo efekty nie przyjdą, jeśli nie dacie z siebie nic. Koniec pierdolenia. Trzeba nakurwiać. Co jeszcze ciekawego powiem? Robię na farmie. Petarda. Zajebista odskocznia od tego, czym się zajmuję. Ale jestem nauczony ciężko zapierdalać, więc mogę właściwie nawet cały dzień gnój przerzucać i jest mi to bez różnicy. Zaleta tego, że tutaj wyjechałem, przede wszystkim oderwałem się od stresu. Nie mam nic za wiele na głowie, a stres uniemożliwiał mi naprawdę powrót do skakania i do całkowitego wyleczenia kontuzji, czyli kolana skoczka. No bo kto wie, co to kortyzol i co kortyzol potrafi zrobić z nami, z regeneracją, ten wie, o co chodzi. Co jeszcze ciekawego, jako że robię przy ziemniakach, no to co, tu mam już ziemniaka przyszykowanego, bo za chwilę sobie opierdzielę ziemniaczka. Pewnie z jakimś kurczaczkiem. I co więcej, trzymam michę 2 miesiące ponad. Jest naprawdę spoko, kolano praktycznie petarda, oby tylko ciało dało radę i kontuzja nie wróciła, bo na chwilę obecną kolano jest 8, 9 na 10, no ale zobaczymy, jak to będzie, jak wrócę do skakania. No i co? Chyba nic więcej. Teraz pora na hip thrusty. Na hip thrusty. Potem zrobię jeszcze pewnie, nawet nie wiem, co tam mam w planie, bo już mam taki łeb zryckany, że nie pamiętam i muszę patrzeć co chwilę, co mam robić. Choć jakieś jeszcze jedno czy dwa ćwiczenia mam. Ćwiczenia na kolano, kolano skoczka robiłem już w robocie, bo podstawiłem sobie deskę i napierdalałem poliquiny, Petersony i wszystko, co się da. Wszystko, co miałem teraz robić, no ale musiałem sobie to rozdzielić, bo nie dałbym rady naraz. Uff. Dobra, pizda ogień, idę robić hip thrusty.
Jest połowa października, jestem już 2 miesiące, nie, miesiąc jestem w Anglii. Kończę pracę o 18. I nie ma zmilituj. Cały czas trenuję w takich warunkach.
Spierdalaj!